Witam Was po dłuższej przerwie KieroWNG na łamach stacji FSong TV w poradniku Wizyta w garażu. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, w jaki sposób można bardzo łatwo i prosto przedłużyć żywotność pierwszego łożyska, znaczy przedniego łożyska w silniku nitro, dzięki czemu będziemy mieli silnik dłużej sprawny, łożysko będzie dłużej żywotne, a co się za tym kryje? Zaoszczędzimy trochę pieniążków w naszej kieszeni na inne potrzebne rzeczy do modelu. Tak więc przystąpmy do pokazu. Ja już tutaj mam co nieco przygotowane. Zapraszam. Tak więc potrzebne nam będzie oczywiście zdemontowanie silnika. Ja już tutaj poczyniłem kroki w postaci zdjęcia sprzęgła. Teraz tylko odkręcę. Już tu mam troszeczkę przygotowane, a więc trzeba zdjąć flywheel. Tu go szybko zdejmiemy. Oczywiście trzeba zdjąć aktualny stożek, który jest. To już sobie odkładamy to na później. I teraz w czym tkwi cała tajemnica? Cała tajemnica tkwi w takiej oto drobnostce. Ja tu mam akurat, jakoż do mojego silnika, to mam firmy RB. Tak zwany Engine Protect, czyli krótko mówiąc osłona. To akurat jest do rozmiaru silnika 28, jest to dostępne do silników 26, 25. Jest to wykonane z metalu, z cieniutkiego metalu pasującego. Oczywiście w zestawie jest ze stożkiem, ponieważ ten stożek jest ciutkę krótszy od stożka, który, może tak tu zaprezentuję, o, jest ciuteńkę krótszy od stożka, który był założony. Wiadomo, grubość metalu. Prosto, łatwo, szybko i przyjemnie zakładamy tą osłonkę, zakładamy właściwy stożek. On nam fajnie tu wskakuje i się ładnie dociska. Tak to wygląda, dzięki czemu mamy uszczelnione łożysko. Oczywiście musimy zwrócić uwagę, czy wasz silnik jest wyposażony we freza. O, tutaj jest, większość silników posiada taki frez tutaj. Aczkolwiek wszystkie silniki, które miałem, miały właśnie taki frez. Myślę, że było to już pomyślane wcześniej.
A więc zasłaniamy łożysko, pomimo że jest to łożysko uszczelniane, nie dostaje się dzięki temu do środka na łożysko ani żaden kurz, ani żaden pył. Łożysko jest też szczelniejsze, jeśli chodzi o... O, już to ładnie siedzi. Jest też szczelniejsze, jeśli chodzi później w razie jakiegoś tam podciekania i tak dalej. Zakładamy z powrotem flywheel. Dociskamy go dobrze. Przykręcamy oczywiście z powrotem. Przykręcamy oczywiście z powrotem odpowiednią siłą, blokując wcześniej, wiadomo, koło. I w zasadzie to już mamy założone. Jeśli dobrze dociśniemy, to widzimy, że ta osłonka, ona nie jest ściśle dolegająca do obudowy, do bloku silnika. Ona się obraca również, ponieważ flywheel dolega do tego, dzięki czemu to nie powoduje tutaj żadnych niepotrzebnych tarć i tak dalej. Szybko, prosto, łatwo i przyjemnie. No oczywiście niestety trzeba wyjąć silnik, rozebrać sprzęgło i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że szybko, łatwo i przyjemnie zaoszczędzimy troszeczkę kasy. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Będę sobie dalej składał sprzęgiełko i tak dalej. Zobaczymy się, mam nadzieję, w następnych odcinkach, jak też na innych imprezach FSONGa. Jak też i zapraszam do oglądania naszej stacji, odwiedzania naszego forum, naszej strony. Na dzisiaj to wszystko. Żegnam Was. Trzymajcie się ciepło z oparami nitro. Siema.